Widzieliśmy już, że naukę zwrotu z wiatrem możemy rozbić na prostsze elementy i opanowywać je stopniowo. Łatwiej się go nauczyć od razu, eliminując zasadnicze błędy, które inaczej mogłyby się utrwalić poprzez ciągłe powtarzanie i stać się niepożądanymi nawykami, a takie wykorzenić jest niezwykle trudno. Mówi się, że trening czyni mistrza, ale to powiedzenie nie jest do końca prawdziwe. Tylko odpowiedni trening czyni mistrza. Stałe trenowanie błędnych ruchów do niczego nie prowadzi. Raz jeszcze popatrzmy na zasadnicze elementy zwrotu. Do dobrego zwrotu trzeba się dobrze przygotować. Płyniemy z pełną prędkością. Odsuwamy tylną rękę do tyłu. Wyczepienie z trapezu, nacisk na bom. Utrzymujemy prędkość. Tylna stopa staje na pokład po zawietrznej stronie przy samym uchwycie. Rozpoczynamy płynny skręt, naciskając na tylną stopę. Nogi ugięte. Przednie ramię prawie wyprostowane. Wybieramy żagiel i pochylamy go do wewnątrz skrętu. Pomaga to utrzymać w wodzie wewnętrzną krawędź deski i przez to równy skręt. Zbliżając się do linii wiatru, podnoszę i otwieram pędnik i przesuwam biodro do wewnątrz skrętu. Wyjmuję przednią stopę z uchwytu, stawiam ją piętą do wewnątrz przy tylnej stopie. W tym samym momencie przesuwam przednią dłoń wzdłuż bomu do masztu. Pędnik na tym etapie jest pochylony na zewnątrz skrętu i ustawiony rogiem szotowym do przodu. Przestawiam tylną stopę do przodu między stopę masztu a strzemiono. Naciskam na pięty obu nóg i puszczam bom tylną dłonią. Trzymam pędnik z dala od tułowia. Wzrok skierowany do przodu. Jestem w idealnej pozycji do chwycenia bomu na nowym halsie. Krzyżuję ramiona i sięgam po przeciwną rurkę bomu nową przednią ręką. Staram się chwycić nowy bom jak najdalej od masztu. W innym wypadku będę musiał po chwili i tak przesunąć dłoń do tyłu. Nie patrzę na ręce. Chwytam za bom tylną ręką, przesuwam cały pędnik do przodu, obniżam pozycję i wypycham deskę stopami. Wsuwam przednią stopę w uchwyt, wczepiam się w trapez Dosuwam tylną stopę do krawędzi tylnego strzemienia i czując, gdzie dokładnie się znajduję, wsuwam w niego tylną stopę.